Cześć Wam. Czasami w mechanice pojazdowej dzieją się rzeczy niestworzone. Dziś nagram Wam filmik i pokażę Wam, jak <laughs> nietypowo auto, że tak powiem, wskazywało na awarię jednego, że tak powiem, z elementów silnika. Mianowicie chodzi o odmę olejową. No, nie ukrywajmy, odmę olejową, że tak powiem, rusza się wtedy, gdy coś się zaczyna dziać. Objawy tutaj były nietypowe, ponieważ w tym akurat pojeździe jest to silnik 1.6 FSI benzyna. Że tak powiem, spod maski wydobywał się taki bardzo, bardzo taki intensywny świst, gwizd. Mechanicy wszyscy obstawiali na jakieś rolki alternatora, jakieś łożysko, wentylatory, no cuda na kiju, cuda na kiju. Generalnie problem okazał się prozaiczny i za chwilę w materiale, który tutaj dorzucę do tego filmiku, zobaczycie, jak zachowywał się samochód przed wymianą owej odmy olejowej, a co było, że tak powiem, przyczyną w samej odmie, to już za chwilę. Zapraszam do materiału nagranego specjalnie dla mechanika. Wentylatory stoją, a tu powietrze zasysa aż miło. Chuj wie, co jest 5. Także chuj wie, o co chodzi. Tak naprawdę. Jeszcze spróbuję drugi raz. Teraz piszczało mniej, bo jest odkręcona troszkę odma. Nie wiem, czy to właśnie nie jest jej wina. Próbuję sprowokować, żeby... O! Piszczy. O kurwa, przestało. Chciałem jeszcze... A?
Wentylatory cały czas stoją. Także to nie wentylatory. 1.6 FSI Audi A3 8P 2006 rok. Tak zachowywał się właśnie samochód przed wymianą wspomnianej odmy olejowej. Akurat w tym silniku, tak jak wspomniałem, benzyna 1.6. Odma olejowa znajduje się właśnie w tym miejscu. To jest zawór odmy. Od niej wydobywa się taki wężyk plastikowy i kolanko wchodzi w blok silnika z tyłu. Generalnie ja naprawiłem samochód na zamienniku, ponieważ oryginał do tego modelu kosztuje ASO. ASO kosztuje jakieś 2,5 paki, a zamiennik kosztował mnie 100 zł. Przechodząc do sedna sprawy, już wężyka się już pozbyłem, ponieważ rozleciał mi się, że tak powiem, w demontażu. Był pęknięty, ale to mniejsza o to, bo można to było, że tak powiem, zrobić na taśmę. Jednakże problem ten nie zostałby rozwiązany ze względu na zawór odmy olejowej akurat w tym silniku jest złożony z podstawy, czy jakby to zwał. W środku jest taka sprężynka, która steruje, że tak powiem, ilością dostarczanego powietrza między innymi do silnika. Ta sprężynka jest umiejscowiona w ten oto sposób.
Że tak powiem, jedną ręką trochę mi ciężko Wam to pokazać, ale oryginalnie wyglądało to mniej więcej tak. O! To było ściśnięte tą kopułą, że tak powiem, na takie zatrzaski. Ja to już rozebrałem. Ciężko jest to rozebrać, nie połamać, nie łamiąc żadnego zatrzasku. Jednakże stwierdziłem, że i tak jest to do wywalenia, więc nie cyngoliłem się jakoś z tym zbytnio. Co jest powodem takiego świstu? No, moi drodzy, sprawa jest prozaiczna. Na pewno nie jest to sprężyna. Sprężyna bagatela podobna jest do tych samych, które są używane w głowicy do kosiarek spalinowych. Ale to nie to. Problemem jest, moi drodzy, natomiast ta membrana gumowa, jak już widzicie, ona nie wyglądała w ten sposób, jaki wygląda teraz. Ona była delikatnie przedziurawiona w jednym miejscu. Na pierwszy rzut oka, przed wyczyszczeniem jej z oleju i tak dalej, z tego syfu, który się znajdował w samej odmie, nie było tu widać nic, ale zaryzykowałem wymianę. A później rozebrałem to cudo, żeby zobaczyć, jak to w ogóle wygląda, bo wiedziałem, że jest tam jakaś sprężyna, jest tam jakaś membrana, ale no ja jestem taki, że lubię sobie coś rozebrać, żeby zobaczyć na zaś, jak to wygląda. No w każdym aucie podejrzewam, wygląda to inaczej. O, przerwa była tutaj dosłownie. Ta gumka generalnie już, jak tak potrzepiemy, to ona zaraz się w ogóle całkiem rozleci w rękach, no ze starości. Także, jak widzicie, drodzy Państwo, żadna, że tak powiem, żaden wentylator, żadne łożysko było powodem tego dziwnego właśnie zachowania mojego silnika. Zaraz to złożymy do kupy, odpalimy i zobaczymy, czy co się będzie działo. Silniczek mamy już, że tak powiem, skompletowany. No, ucieka mi ostrość. Zobaczymy. Przed, że tak powiem, wymianą tej całej odmy, prócz tego świzdu i gwizdu pojawiały się, że tak powiem, spadające obroty. Auto, że tak powiem, ledwo w ogóle startowało. No, teraz startuje bez żadnego zająknięcia. Chwilę ssania. Wszystko gaśnie, świeci się bity tankan, jak zwykle zresztą. Także tak to wygląda na dziś. Wszystko działa. Jak tutaj jak podniesiemy oczywiście bagnet, słychać delikatnie taki świst, ale troszkę, troszkę będzie, ale mówię, nie wydobywa się żaden niepokojący dźwięk z tego układu, co wcześniej.
Także naprawa tego cuda, moi drodzy, tak jak wspomniałem już chyba, a może i nie wspomniałem, kosztowała mnie 100 zł i 15 minut roboty. To jest bagatela odkręcanie dwóch śrubek typu chyba Torx. Z tyłu odpięcie wężyka od bloku silnika. <laughs> No i w zasadzie tyle. Pragnę też wspomnieć, że zamiennik do tego akurat modelu o tych numerach, o numerach, już wam mówię. Nie wiem, czy to będzie widać. 03C 103 201E, ewentualnie ten numer na górze PA66 SF35. Zamiennik ten różni się tym od oryginału, że w końcówce rurki, która jest wpięta w blok silnika, znajdowało się proste kolanko w zamienniku, a jeżeli chodzi o oryginał, kolanko było w kształcie litery L. No i tu jest troszkę bolączka, bo trzeba było te kolanko, że tak powiem, jedno i drugie podgrzać i zamienić po prostu ze starej rurki do nowej rurki, ponieważ na zamienniku nie dało się, że tak powiem, tego podłączyć i z którejś strony ten wężyk wypadał. Także naprawa prozaiczna, a jak widzicie, samochód bez problemu pali, jeździ. Wcześniej się dławił, wcześniej obroty spadały, wcześniej gwizdało, świstało, teraz się nic nie dzieje, także tak to wygląda, moi drodzy. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapkę, komentarz. Mi to robi zasięgi, a Ciebie zbawi tylko minutę życia. Także pozdrawiam i być może do następnego mecha vloga. Być może będzie jakaś okazja z jakąś prozaicznie łatwą naprawą. Ja jestem tego zdania, że co można zrobić pod domem, trzeba robić pod domem, a nie od razu jeździć do mechanika. Także pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się.